Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Arenkowania, tym razem gramy z Czyżykiem. E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sniki, pewnie większość z was nie da rady oglądać całości, ale tym, którym się uda, to serdeczne gratulacje. A cóż, kolejny pojedynek, kolejna zabawa, mam nadzieję, że się seria wam ciągle podoba. E, a aktualnie mam też znowu problemy zdrowotne, nie wiem, coś jestem ostatni tak roztegowany, więc jakby gdzieś tam przez przypadek się trafił dzień, w którym... Ojoj. E, Jezus, taka para, że to nie sprawił inable, e, prawie niemożliwe do wygrania. E, to wam e, mówię, że, że was serdecznie przepraszam, ale mam nadzieję, że się uda wszystko dobrze nagrać i żeby było z odpowiednim zapasem i tak dalej, ale na zdrowie no nie ma idealnego wpływu, trzeba się z tym po prostu pogodzić. Niweluje odporność na magię wroga. Tylko czy niweluje odporność? Może przetestujemy coś. Dobra. Kraśki. Ból w stanie z gotowości bojowej na starcie. Zaczynasz z logistyką, w ogóle masz machiny. Machiny też nie są wcale takie złe. E, może by zagrał jakąś hybrydę. E, może by zagrał jakąś hybrydę. Fajny mroczek jest, powiem wam, że rozkładzik jest, nie? W ogóle jest fajny mrok, co nie? To mi się podoba. Arena smoczej siły piorunowładne egzorcyzmów. Jeszcze raz, egzorcyzmów i nietykalności. Ale czekajcie, muszę sobie skillwella odpalić, a nie odpaliłem sobie go od razu. Już wam pokazuję, bo chcę sobie sam coś sprawdzić w razie czego. Już wam to pokażę. Nie tutaj, tutaj. I znowu kapłanem runów gramy. Można zrobić tak zwany machiny. Coś takiego. Obrona z utrzymaniem pozycji. Coś takiego. Runy. Potężniejsze runy. Logistyka, no to w sumie spoko, nie? Ale no wtedy to tak średnio wychodzi. Szczerze powiedziawszy. Można spróbować zagrać machiny, ale można spróbować zagrać i kulkę. Kulkę z dodatkiem po prostu tego mieczyka i z jakimś szczęściem po prostu. Coś takiego. Wiem, że przeciwko Inferno może być to ciężko zagrać, ale zobaczymy, jak ten artefakt działa, bo już go dokładnie nie pamiętam. Na razie sobie to tak zostawiam. Wiem, że loga na pewno trzeba wyrzucić. Logistyka leci out. Kurwa, logistykę miałem wyrzucić, a nie machinę. Dobra.
Okej, to gramy mrok, jak mrok dostaliśmy. To gramy kolejny, ko kompletnie inny pomysł. Yy... Gramy kompletnie inny pomysł. Gramy pod mroczek. Z cierpieniem. Laczkiem. Coś mniej więcej takiego. Dobra. No i tak tamten, w tamtą ścieżkę chyba pójdziemy. Okej. No i dobra. Jest rozkład, jest super. Unik z inteligencji, czy tutaj masz coś ciekawego? No masz, więc lepsze staty magiczne. Lepsze oświecenie, dowodzenie. A nie, będziemy rozkładem bili, więc w sumie to jolo. Siła czarów się przyda. Machiny, ale co mi dają machiny, jak nie mam ataku, co nie? Witalność na pewno jest ważna. Lepsza maga mroku jest ważna. Mistrz klątw jest na pewno walczny, bo jest cierpienie. Eksperckie to. Szczęście, żeby cokolwiek bić. Spowolnienie tam jest, no ale to tak średnio. Atak. Hmm. Lepsza znajomość runów. Zagramy bez ataku. Zagramy sobie bez, bez ataku. Zagramy sobie z odpornością, bo się może na pewno przydać. Absolwent, więcej magii. Zaraz to jeszcze, jeszcze nam będzie to na pewno dawać. Jak ten Hirek wyszedł? sześć, sześć, jedenaście, siedem. Jakaś siła czarów, jakaś odporność. E, pójdę sobie ścieżkę prawilną, czyli tą. To wyrzucimy. I będziemy bić się środkową ścieżkę chyba pójdę. Gdzieś tak sobie mój mózg to wyobraża. Gdzieś tam sobie to mój mózg wyobraża. Można było robić hybrydę z rozkładem i z łucznictwem. No ale to też taka hybryda, jak ona by wyszła, nie? Już skillwella mogę włączyć, będziesz przeszkadzał tylko i wyłącznie. Okej, tutaj. Dobra, lećmy na spokojnie. Sporo jest wiedzy, sporo jest siły, jakiś defik będzie i tak dalej. I tak dalej, coś tam robi. Odporność na zaklęcia, odporność obrażenia od zaklęcia ziemi. No nie wiem, czy to jest jakoś super fajne. Z jedenaczka daje, co nie, co nie jest tak najgorzej. Jest tylko lepsza znajomość runów, więc to też nie do końca. To mi się podoba. Ale raczej tutaj mimo wszystko staty magiczne. Jak już bić sto pięćdziesiąt wiedzy, to jest dość dużo. To jest dość dużo. To może wystarczy, nie wiem. A nie, bo on jeszcze ukradnie.
Dobra, ale to chuj. Zawsze zapominam o tym kradnięciu, po prostu zawsze. Kurde blade, no zawsze zapominam, no zawsze. A ma to odporności, nie? Ale nie wiem, czy to ściąga te odporności, ten artefakt, no kurde. No chciałbym wam powiedzieć, ale ja czasem naprawdę już takie rzeczy po prostu mi gdzieś tam wylatują. Grupowe cierpienie tutaj wpadło, anyway. Atak dostaliśmy. No ale atak pójdzie out w takim razie. Ekspercka znajomość runów, no bardziej przydatne mimo wszystko. E, magia Destra, no nie mogę mieć Destra i, i, i mroku. Okej. Moc wytrzymałości, lepsza wytrzymka, dłużej przetrwamy. Eksperckie szczęście, moc wytrzymałości może być. Do tego myślę w sumie to tyle. Jeszcze jeden level wpadnie z tego artefaktu. Myślę, że go tam trochę to zaboli, tak sobie sądzę. No wiedzy nie mamy jakoś mega dużo, to jest oczywistym problemem. Nie wiem, czy w ogóle tego laczka sobie nie chcę zmniejszyć i spróbować dostać tego absolwenta mimo wszystko. Eee, mimo wszystko. To samo, to samo, samo utrzymanie pozycji. Doskonałe runy. W sumie mogą się przydać, nie? Bo nie będziemy cały czas stać z tyłu. Też będziemy klikać utrzymanie pozycji, trudno, nie? Znaczy nie na wszystkim, no ale w większości, nie? Mm. Nie wiem, no jeszcze jeden level mi potrzebny jest, co nie? Nie wiem, zobaczymy. Mamy dość dobrą sytuację, bo mamy grupówki rozkładu i tak dalej, no to tam jednak pomaga, co nie? W szczególności przeciwko Inferno, gdzie one się bardzo, bardzo szybko rusza. Tylko one zbyt dużo ma odporności, co nie? E, tutaj płynny oddech kryształowa, płynny, żeby jakby mi będzie stał, żeby trochę sobie popłonął. E, misiu sześćdziesiąt dziewięć, misiu opancerzony, żeby był twardy. Władca płomienia, bo rzucimy tam. Tutaj mimo wszystko e, będę chciał gdzieś może ogień rzucić. Bardziej mi się wydaje mobilne, no ale ty przynajmniej z bliska dość mocno bijesz. Ciebie masz więcej życia. Ciebie defensywnego, a ciebie... A, liczmy, że te wyniszczające pomogą, co nie? Zruna piorunowładna nietykalności, w miarę się nie powtarzają poza drewnem. Oj, nie powtarzają się te. Ale runa nietykalności można bez problemu klikać i się przydefować.
Okej. No dobra, no to we will see. Zobaczy. Czy sprawdzę się ten artefakt? To jest kurwa pytanie, ale potrzebuję jeszcze jednego levela, no. No on tak, no co, no to on nie ma odporności na rozkładów, no chyba że ten z teleportacją weźmie sobie tego ziomka. Jest bardzo możliwe, nawet uznałbym, że bardzo, bardzo. No ale zobaczymy, mroczne odrodzenie nie działa na ciebie. Lepsze szczęście, to przynajmniej jak coś to będziemy bili. No nie mam też dużo wiedzy, no i mi ukradnie, pamiętajcie, chłochlik mi ukradnie. Ukradnie mi wszystko, co, co, co życie mi tutaj dało. Tylko absolwenta nie brałem, już mi nie chciał go dać, hehe. Okej, trochę się tam zmisklikowałem ogólnie rzecz biorąc, no ale dobra, zobaczymy jak to wyjdzie. No zobaczymy, no. Jakieś odporności są, jakby chciał mi kontle rzucać, albo nawet jakby chciał magią na mnie działo grać. Jakby wziął kulę ognia i na moje utrzymanie pozycji, no to może być problem graf. Okej. Ready? Ready to battle? To nie będzie łatwa gra, bo gramy gorszą frakcją, ale mimo wszystko mamy fajnego, fajny mrok, nie? Okej, dwadzieścia siedem. Boż kurwa. Powiem wam, że grubo. Powiem wam, że naprawdę grubo, grubo się bawimy. Że grubaśnie to wygląda. Uuu, dwadzieścia siedem ataków. osiem defa. O kurwa, nie, to jest, poszalał Czyżyk, poszalał. Dajmy się skupić, co my mamy do opcji zrobienia, no. Nie wiem, czy w ogóle wszędzie w ogóle tak naprawdę nie wejdzie nietykalność i utrzymanie pozycji, ale okej. Standardowe ustawienie Snikiego kraśkami, niczym się nie zmieniło. W ogóle przyszły sarny i przyszły jeść sąsiadowi zboże, ale nie wiem, czy on sobie to ogarnie. Jakbyśmy byli w dobrych stosunkach, to bym może to ogarnął, ale nie jesteśmy w dobrych, więc to tak patrzę przez okno i widzę, jak sarny wpierdalają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem sar wpieprza zboże, więc to nie jest fajne, no nie, nie będę was oszukiwał, nie? Okej, ten jest przynajmniej tutaj, nie? To tak mi dużo nie ukradnie. Hmm. To mi się podoba. Że mi za dużo nie ukradnie. To jest super. Super sprawa. Nie musimy wszystkimi dawać defy, to my jak tak bardzo aż wszystkich nie potrzebujemy. trzydzieści... No to i tak mimo wszystko lepiej zaboli. Tutaj, no cóż wam powiem. Żadne smoczej siły sobie walniemy na spokojnie, żeby więcej strzelić.
Jakiś lag? Fajnie, super. Tutaj runa nietykalności i def. Tutaj runa nietykalności i def. No i trzynaście many mi tylko ukradł. No i już super, nie? Już jest super. Już się nie ma czym, czym przejmować. Już się nie ma czym przejmować. trzynaście, czternaście. Grubasek, ryzykujesz, potrzebujesz mu zbić trochę. Ale nie wiem, czy nie chcę zbić mu tych, tych biegających, ile on walnie. trzydzieści, trzydzieści siedem. osiemnaście, dwadzieścia dwa. osiemnaście, trzydzieści, trzydzieści siedem. To jest naprawdę sporo. Z tyłu no coś tam strzelasz, no ale... A sprawdźmy w ogóle, czy on ma defa. Ma atak, ma piekielny ogień, ale nie ma jakoś dużo mocy, więc... Osłabmy tego ma Maksypuncka. Dobra runa nietykalności i def. No, ogień, ogień, ogień. Ten jest, ten jest za mocno bije z tej pasywki. On ma w ogóle mocne inicjatywy, nie? Wzmocnione i tak dalej. No nie jest to super sprawą. No nie jest to super sprawą, to mi się osobiście no nie podoba. Koszmar czeka na spokojnie, nie wiem w sumie, czeka na bramę, okej. To my rozkład rzucimy w tą stronę. No dość mnie walnął, mimo że byłem na, na defie, nie? To i tak mnie trzynaście z, mi zwinął, nie? No nie fajnie, nie? No nie za przyjemnie. Okej, zmoralowałeś, co mi szczerze powiedziawszy niewiele przeszkadza. Tutaj będę chciał rzucić runę nietykalności po prostu i cię strzelić, nie? A nóż wyniszczające weszło, nie weszło. Okej. My tutaj mamy, cóż, cierpienia grupowe. Nie wiem, czy ja nie chcę zacząć od rozkładu od razu. Trzy jednostki. Leć. Okej. Runa nietykalności i def. Dobra. Czarci podmiot, okej. No to nie działa odporność na magię na rozkład, więc git. W ogóle chyba ma szybką bramę, nie? Chyba tak też jest. Ojojoj, prawa moc jest. To nie jest fajne. <laughs> Jeszcze prawą moc sobie wziął. Super. Super, prawa moc zajebiście, no. <laughs> X D.
<laughs> Ojojoj, ja nie mam tak naprawdę aż tak dużo defa, jakbym chciał, co nie? A też potężniejsze runy mi nie powchodziły jakoś mega zajebiście. Coś go tam boli to wszystko, nie? Jak się zbramował, trochę go tam pokarało, nie? Więc to spoko. Ale ten rozkład dość mocno bije, nie? Prawda mocno bije. No jak cokolwiek mu rzucę, to on sobie rzuci kolejną rzecz, więc ja tutaj muszę grupówki mroku napierdaszać, nie? I tyle. Defy, defy i that is all I can do for you. Dobra. Ja mogę tego trafić, nie? Bo tak się trochę ustawili. Ile on ma many? Jak mu dam cierpienie, to nic to nie zmieni, bo on se rzuci zaraz i tak naprawdę wyjdzie na to samo. Więc muszę rozkładem od razu raszować tych ziomków. Dobra, bij, okej. Fajnie, spoko. Ma światło, więc <laughs> dwadzieścia, nie dość dwadzieścia siedem ataku, to jeszcze światło, nie? Prawką mocą, to tam powiem wam, że fajno, fajno. A tutaj nie mamy za dużo co zrobić, ale runę smoczej siły i wait, bo byłeś na defie. Okej, tobą mogę strzelić na pełnej w trzy, trzy naprawdę jednostki. To się wydaje naprawdę solidne. To ciebie też mógłbym zbić. Mam też w sumie płonięcie, więc też mogę fajnie rzucić przed swoją twarzą, ale mi się wydaje, że to nie jeszcze nie ten moment. E, tego się trochę was, was maściowie wszyscy boję. Ale tych z tyłu też, co nie? Się nastawili, okej. Runa Berka, runa tego, runa piorunowładna, nietykalności, nie? Runa smoczej siły. osiemdziesiąt jeden defa masz, fajnie. Ty runę smoczej siły już nie zrobisz, ale masz runę nietykalności. Na spokojnie. I def. Gruba zdajesz defa. A on rzucił jaki czar, bo... A pojedynczą wytrzymałość nad tego, okej. Okej, moralujesz, to mi to nie przeszkadza, co nie? To nie jest żaden jakiś tam problem. Ten defa, okej, super. Ile mam? sto trzynaście many, ma jakieś skrzeszenia? No raczej wątpię, nie?
Dobra, spoko. Tutaj na przyszłość, na spokojnie, żeby się przetrzymać, to jest wszystko. Potem będziemy mogli coś walnąć, ale na razie siedemdziesiąt dziewięć defa to wygląda solidnie. No ten koszmar jest trochę problemem. Ale myślę, że dam sobie z tym jakoś radę, tak naprawdę. Pudło ładnie weszło, trzech oddał, no to gruba z grubo oddał, co nie? Gruba z grubo walnął. Chcesz tutaj mnie zbijać, co nie? Chcesz mnie z tym zbić. Więc my tutaj na spokojnie runa smoczej siły. I bijmy tego, bo to z pasywki za dużo będzie bił. Git. I my teraz tak, że on jest tam daleko, jego herek jest tak bardzo, bardzo daleko, a tak naprawdę wszystkie jednostki poza tym, ten jeszcze manę ukradnie, nie? Rzucałbym teraz grupowe cierpienie. Osłabmy gościa. Czy my chcemy tutaj cokolwiek rzucać? Na razie chcemy po prostu zrobić sobie runę piorunowładną, zrobić sobie waita i potem jeszcze dobić sobie berka i wtedy w berka walnąć w tego smoka, nie? sto siedemdziesiąt osiem, nie? Wait. Eee, runa berka niech też się nałoży. Wait. Okidoki, okidoki, okidoki. Oh. Boli go ten rozkład, naprawdę. Dość mocno go boli. No nie ma tylko rozkładu. No trochę tutaj many mi ukradł, nie? Ale ten rozkład ile trwa? No pięć tur. Okej. Ściągnął mi ciebie, no ale jest ogień tutaj, to będzie mu już trochę przeszkadzał. To boli. Fajnie. Lag, okej. Kolejne trzy poleciały, spoko, pudełko zajebiście. Tylko nie wiem, czy nie walniesz, wiecie, do tego czy nie walnąć się. W sumie jeszcze miał być wait. No spokojnie, bez paniki. Wszystko jest pod kontrolą. Tak sobie myślę. Okej. Ci, ci nie mieliście rozkładu.
Więc zmienił rozkład, fajnie. Ciupcia. Prawa moc, coś tam pomoże mu, ale... Spoko. Runy Berka, runa piorunowładna i wait. Git, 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 rozkładzik kolejny, fajnie, fajnie. Uuu, powiem wam, że boli mnie ten smok, strasznie mnie boli. Ten diabeł, co nie? Runa Berka i wait. Ty na defie byłeś, tak? Tak, wait. Ty masz za bardzo co użyć, co nie? Dobra, na razie waitujmy. On jest tutaj zgromadzony. Runa piorunowładna jeszcze, na spokojnie, wait. Lecą dość dobrze, no jeszcze mam trochę tej many, co nie? Ale muszę też oszczędzać, więc spoko. <laughs> E tam. Dwóch poleciało, spoko. Okej. Kolejne obrażenia lecą. Aby tamten, wiecie, nie żył, to bym jeszcze, wiecie, użył, nie? Ale pasywki na nim, nie? Bym, wiecie, to, to zrobił, ale na razie, no... Na razie to nie wiem. Okej. Dobra. Dzięki wam za dzisiejszy odcinek. Przeciwnik poddał, no ale nie miał szans takim rozkładem, to już bym go po prostu zamordował. Dzięki wam dzisiaj, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję, no i grupowy rozkład tutaj fajnie porobił. Dzięki wam, no i do zobaczenia jutro. Dzięki wam i do zobaczenia. Bye bye!